Siemaneczko, ja jestem P P J M Games, witam was w Farming Simulator dwadzieścia pięć na serii od zera na zielonce. Dzisiaj siejemy sobie owies. Jak to mówi, to sieje w błoto, ten zbiera złoto. Eee, ale widzicie, trochę pozmieniały mi się plany. Tam pracownik poszedł, działkę, która miała być finalnie pod owies. Zmieniłem plany. Eee, sieję sobie na dwóch działkach skrajnych, czyli tutaj i tutaj, znaczy skrajnych, no to za, za drogą, jedną równolegle, o. Yy, właśnie yy, te dwa pola będą obsiewane. No i nie włączyłem tego siewnika, wróć. Yy, I te dwie yy, działeczki, co jest? Mogę teraz włączyć siewnika? Coś tutaj mi się zdupcyło. Dobra, na joysticku. Yy, bo zanim tam pracownik mi to obroże, ja sobie tam postanowiłem, że tam, nie wiem czemu, koci mi jedna uprawa. Tylko kwestia, czy jest ona możliwa w kwietniu do zasiania. A chodzi mi o szpinak. Szpinak, proszę Państwa. Eee, nie wiem czemu, mam wrażenie, że ten szpinak powinien być w miarę dobrą inwestycją. Eee, jestem tego ciekaw. Jeśli tego nie sprawdzę, to w sumie się nie dowiem, tak? Więc yy, być może tam będzie szpinak, ewentualnie co jeszcze wchodzi w, w rachubę, wchodzi soja, czyli tu i naprzeciw tego właśnie pola będzie wtedy soja. My tak te granice, jakoś te pola już powoli tutaj graniczyć, yy, robić tak fajne, duże, duże po prostu zbiory były, tak? Danej uprawy. <clears throat> Yy, I tak to właśnie będzie przez moją osobę zrobione. Taki mam plan. Zobaczymy finalnie, jak wyjdzie mi tu praniu. Yy, samikiem sobie siejemy, bo tak, yy, no John Deere w polu, yy, jeden orze, drugi uprawia i tak to, proszę Państwa, wszystko yy, bangla. Yy, samik też oczywiście te pole, które teraz pracownik orze, on w poprzednim odcinku ogarniał. Więc teraz yy, pora było przepchnąć go do yy, właśnie siewnika. Możecie napisać mi, co na tym polu tak definitywnie można zasiać. Czy zasiać szpinak, czy coś może innego. Eee, nic związanego z tymi dodatkowymi uprawami. Czy jakąś soję, czy właśnie yy, kukurydzę, czy coś jeszcze innego tam sobie zasiać. Tak, żebyśmy mogli coś jeszcze w miarę yy, tutaj ogarnąć. Czekajcie, bo ja mam trochę mikrofon za głośny, z tego względu, że musiałem Storage Hunter Simulator nagrywałem yy, actionem i musiałem troszeczkę pokombinować, bo niestety tam już nie chciało mi ciągnąć na O B S-ie. No jak słyszycie, no deszcz pada. Deszcz pada mm, w farmingu. Takie to są uroki, takie klimaty mamy tutaj. Więc yy, takie to jest życie po prostu.
Ale nieźle. Robimy sobie na spokojnie. Eee, dzisiaj dwudziestka piątka będzie ogarnięta i nagrana dzień prędzej. To można powiedzieć przed wydaniem. dwudziestka dwójka czy nie. No bo co? No, zostałem sam <laughs> w pracę. Eee, Matula pojechała. Eee, I wiadomo, teraz troszeczkę więcej roboty będę miał. Eee, samemu, wiadomo jak to jest. Więc teraz ciekawe, jak to będzie wyglądało nagrywanie. Mam nadzieję, że aż tak źle też nie wyjdzie. I to nagrywanie będzie w miarę takie same jak było. Yy, a może i inaczej, może i lepiej wyjdzie. Zobaczymy. Yy, na razie nagrywamy tak jak było, to zaplanowane, czyli codziennie dwa farmingi właśnie na kanale, yy, więc tak to, proszę Państwa, będzie wyglądało. No i dzisiaj mm, będzie jeszcze jedna gra, tak, bonusowa, można powiedzieć, yy, gierka na kanale. To będzie po tym farmingu, czyli będzie demko jednej gierki. Yy, chcę sprawdzić. Właśnie, bardzo ciekawej jednej gry i będę właśnie ją testował. Dzisiaj jeszcze na kanale będziecie mieli, ja jeszcze jej nie nagrałem, ale mam nadzieję, że wyda e, się fajna gierka i zarówno uda mi się po prostu nagrać. Ale raczej tak, na wszystko pójdzie zgodnie z planem. Takie to jest, plany są dzisiaj na trzy, na trzy odcinki, o dziwo. Takie są plany, zobaczymy. Jak finalnie wyjdzie, ale chyba pewnie dobrze będzie. Pod tym kątem, więc ja bym się bardzo z tego cieszył. Bo tak, w dwudziestej dwójce już będziemy mieli żniwa. Tak po prostu się to już ułożyło. Są żniwa w farmingu. Wiecie? I wracam. Eee, no i co? Miałem powiedzieć. A, jeszcze odnośnie tego Storage Hunter Simulatora. No i co, musiałem Storage Hunter Simulator nagrywać Actionem, bo O B S... Inaczej, no O B S nie dawał rady z nagrywaniem właśnie Storage Hunter Simulatora. Eee, takie lagi były, F P S spadały do dwudziestu pięciu F P S-ów w O B S-ie. Dobrze, człowiek zainwestował te parę groszy, bo tam dwadzieścia złotych kosztował ten Action. Eee, i udało się to nagrać bez żadnych problemów. Nie, w miarę, mam, mam nadzieję, że aż tak mocno nie było tam na nagraniu mocno to widać. Eee, tych lagów. No właśnie, co jeszcze nie zrobiłem? Nie zaznaczyłem sobie ee, traileru. Coś mi właśnie tu nie pasowało. Teraz mam dobrze. Tutaj farming mimo wszystko jest w miarę mało obciążony. Bo mam obciążenie na poziomie niecałych dziesięć procent w O B S-ie mam C P U. A tam po szesnaście siedemnaście C P U. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Wcześniej dwadzieścia ponad odcinków nagrywałem O B S-em, było bez problemu. Teraz tam się po prostu coś poknociło i nie dało się tego nagrywać właśnie mm, O B S-em. Ale dobra, mniejsza tym, yy, co było tam nagrywane, jak to było nagrywane. A skupiłem, skup, musimy się skupić teraz na siewach. Yy, tego owsa, no bo ogólnie trzy pola będą owsa. Yy, czyli tu poprzedni odcinek, który uprawialiśmy, w poprzednim odcinku uprawialiśmy pole, także będzie. No i to właśnie naprzeciw mnie, można powiedzieć, yy, też będzie owsem, więc spore ilości owsa. No i tak sobie pozmieniałem, pokminiłem dzisiaj sobie też, jak tu uprawiałem e, te pole, że stwierdziłem, że chyba jednak nie będę czekał już yy, w późniejszym czasie kolejnego sezonu, yy, by to powiększyć razem. Tutaj to jest rzepak i to będzie owies, co siejemy, tylko już to będzie złączone w jedno. Taki mam plan, do tego wiadomo, będzie trzeba doinwestować, yy, lekko zmodyfikować maszyny, czyli będzie trzeba dokupić parę większych maszyn, jakby nie było, no bo no tymi pietkami, znaczy siewniki to wiadomo, siewniki to sobie dają w każdych warunkach radę, tak to można powiedzieć, więc to tam nie będzie żadnego problemu. Mm, ale chodzi mi o wspomniane y, takie uprawki mm, w tym stylu, pługi. Wiadomo, mam dwa pługi, mógłbym teraz teoretycznie jechać na dwa pługi, ale nie mam ciągnika. Eee, <laughs> więc to też tak trochę abstrahując, ale myślę, że trzeba będzie w końcu dokupić czwarty ciągnik na gospodarstwo, bo patrzę z perspektywy y, tutaj całościowej i ogólnie jest za mało ciągników na tym gospodarstwie, więc ja muszę popatrzeć się y, właśnie nad y, jakimś ciągnikiem. Nawet teraz tego y, już wam pokazuję, tego oryginalnego Challengera nawet kupić. pięćdziesiąt osiem tysięcy, czy tam White'a yy, kupić, bo nie powiem, korcił mnie ten AgroStar osiem kropka trzydzieści jeden, dwieście trzydzieści koni, pick-up ciągnik. Yy, prawdopodobnie, ja się nie dostawałem, ale na pewno. No i mamy takiego modyfikacji. sto dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset. sto dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset <clears throat> kosztuje. <clears throat> Tu nakichłem mi, yy, aż mi normalnie zgadłem w lewo. Yy, no i mamy tylko te dwie opcje, tak naprawdę, trzy, trzy, no, ale najtańszą wersją czynnika, który będziemy aktualizować, to będzie ten white. Więc mm, tak to po prostu wygląda z perspektywy mm, rozwoju, no bo mówię, teraz sobie jeden nawet uprawia, dwa by orałem ten kawałek, tak? E, no bo pracownik niestety z tym łamanym pługiem nie daje sobie rady.
Krótko i zwięźle, można powiedzieć. Nie daje sobie rady. E, więc będzie trzeba e, kupić czwarty ciągnik. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to w przyszłym miesiącu byśmy te pieniążki mieli. Wiadomo, że na przyszły miesiąc już tam tych teoretycznie mm, to nie będzie nam potrzebne, tak? Eee, ten ciągnik, no bo co, tylko będą uprawki podsiewy, tak? Czyli właśnie uprawka pod mm, kukurydzę i pod y, soję prawdopodobnie. Tak idzie finalnie. Ewentualnie ten szpinak jeszcze mnie koci, ale zobaczymy, zobaczymy w praniu, czy to będzie siane. Eee, no bo szpinak siejemy właśnie tym zestawem. Czyli siejemy sobie zbożówkami. Eee, nie żadnymi jakimiś specjalistycznymi yy, siewnikami, tylko siejemy właśnie zbożówkami. I dlatego tak sobie pomyślałem, żeby może mm, wziąć, to ogarnąć. Nawet nie wiedziałem, że połowa nie mam, widzicie? Przez dziesięć minut odcinka, to nie? Eee, no ale trudno. A, widzę, pracownik tam już ogarnął. Eee, no i tak sobie właśnie kmieniłem, jak tam sobie teraz ogarnąć to wszystko. Eee, bo mówię, teraz na trzy tygodnie matury nie będzie. Teraz z tymi nagrywaniami będzie troszeczkę taki może być problem pod względem, yy, jak to powiedzieć, czasowym, tak? Żeby zdążyć ogarnąć sobie save'a. Yy, czekajcie, już widzę, że coś tutaj G P S ześwirował mi. Dobra, tu, a nie, dobrze wczytał. Wczytał dobrze G P S. Yy, tylko ja się tutaj za, zajumałem, zamotałem. Yy, I co miałem powiedzieć? I teraz ciekawe, że będzie uda się człowiekowi teraz ogarniać tego save'a. Mam nadzieję, że tak. Eee, te dwa save'y. Bo to mówię, teraz mamy owies. Następny miesiąc trzeba będzie przewinąć, tutaj będzie kwiecień. Eee, I patrząc tutaj na to wszystko, że mamy troszeczkę tych siewów, mimo wszystko osiemnaście na godzinę, jest to nie tak źle. Chociaż zobaczymy finalnie, jeśli się uda, chociaż tamto pole już ogarnąć, to uprawki same w sobie już nie będą takie złe. Eee, no bo uprawimy siewy y, siewnikiem punktowym i, i jakoś tam sobie będziemy powoli yy, kombinować, tak? Yy, chociaż wiadomo, że tam pracownicy są, to też to jest w ogóle ręka, tak? Tych pracowników, tych pracowników jest pewno. Nie wiem, czemu on tyle wzrostu robi yy, za każdym razem. Dziwne to dla mnie jest. Tak, w farmingu to działa. Czekajcie, bo źle zrobiłem. Za mocno się złamałem. Śniaka nie robię, bo tak mówię, jak sam się, to tak nie ma różnicy. Yy, I tak to będzie zasiane, i tak to będzie zasiane. Yy, więc tak to wygląda, proszę Państwa. Yy, I Yy, miałem jeszcze powiedzieć. No jeszcze to tego też jeszcze żadnych nawozów nie daję, bo chciałem teraz właśnie zrobić te nawozy, ale mówię tak, mam tylko ten dwa pola rzepaku. Tak ten nawóz troszeczkę by się nie wyglądał, mówię, w tym miesiącu sobie dałem nawóz yy, tutaj pod wszystko, znaczy na wszystko, przepraszam, czyli na rzepaki, na owsy yy, i to będzie wtedy już elegancko, bo będzie na TikTok zrobione wszystko. No bo mamy teraz mam modyfikację, która nam daje te jednak podwójne nawiezienie na strzała, więc to będzie fajnie wyglądało, wiadomo, troszeczkę tego nawozu będzie szło więcej, ale i tak mimo wszystko będzie lepiej niż przewijać czas i później zapominać w ogóle pod względem tego, że trzeba się nawieść jakieś pole. Tak to po prostu trzeba sobie człowiek musi radzić. No i co miałem powiedzieć jeszcze odnośnie tego wszystkiego tutaj, co tu planuję. No mówię, teraz, no już powiedziałem, teraz planuję kupić ten ciągnik, jak najtańszy, ale żeby czwarty, czwarta sztuka była. Też korci mnie postawienie jakiejś jeszcze hali, jakiejś wiaty, coś w tym stylu, żeby troszeczkę tych maszyn pochować. Widzicie, że tam jest rzutnik, który jest wypożyczony. Jest mi jeszcze potrzebny, ponieważ jeszcze muszę mm, wywapnować jeszcze jedno pole, dwa pola, przepraszam. Wapnować, bo w ogóle ten sezon jest jakiś taki zawirowany mocno, bo muszę dwa pola jeszcze powapnować, mimo że myślałem, że nie, już nie trzeba będzie wapnować. Eee, że tak nie pokazywało mocno, ale to tam już nie będzie chyba aż tak źle mm, pod tym kątem. Więc tak to po prostu wygląda. Eee, całokształtem. Eee, i, i, i co miałem powiedzieć? Eee, no i chyba na razie z maszyn chyba ogólnie to będzie było wszystko, tak? No bardziej by jakby jakiś ciągnik w promocji trafił się. Yy, raz tylko, yy, który obejrzeliśmy właśnie, bo w ogóle była petarda. Ale teraz na pewno jakiś ciągnik po ponad dwieście koni musiałby być. Najlepiej, żeby pasował. Yy, jakbym miał kupować nowy, jeśli yy, inaczej, jakby to powiedzieć. Chciałbym ciągnik dwieście koni, ale jeśli yy, to nie będzie na Cito wtedy kupywany, to będę ponad dwieście koni szukał, a jak będę musiał na Cito szukać ciągnika i kupywać, no to na pewno będzie to ciągnik byle jaki. Na dobrych pieniądzach trafimy. Yy, to, o to mi chodziło. No, dwadzieścia dwa tysiące, pensja pracowników dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem.
Nieźle. Eee, czyli za przewinięcie całej godziny wyszło mi i właśnie same tutaj yy, pieniądze zaraz za przewinięcie, tak? Nawet może brakło. Nawet nie zwróciłem uwagi dokładnie, ile miałem yy, tych pieniędzy na koncie. No i coś takiego będzie. No ale wiadomo, John Deere siedemdziesiąt osiem dziesięć robi największą robotę, bo on w ogóle teraz nie stygnie, tak? Ja jestem pod, w ogóle pod wrażeniem tego wszystkiego, bo braliśmy panca, ma dziewięć godzin, teraz ma dziewiętnaście. No a tak z ciekawości sobie zobaczę. Ten ma już czterdzieści sześć godzin. trzydzieści sześć godzin. Ten ma dwadzieścia pięć cztery. I mm, tak to po prostu wygląda. Mm, to wszystko. No muszę chyba na pewno tego lokomotywkę później puścić tutaj do tego gościa, tego pracownika drugiego, no bo oni nie dadzą sobie rady. Mm, znaczy ten pracownik jeden nie da rady tego pola ogarnąć. To ja już wiem dobitnie. Mm, tak to po prostu wygląda. Ale dopóki ee, nie skończę, to nie będę będzie przerywał tutaj, pauzował czy coś w tym stylu, żeby iść w John Deere'a wziąć i tą lokomotywkę i po prostu mm, puścić go, pracownika wziąć i w drugą stronę puścić, bo po prostu poza odcinkiem sobie to ogarnę. To myślę, że udało mi się to tak zrobić, żeby już po prostu yy, na kolejny odcinek, czyli na wtorek, na jutro, yy, to wszystko było zadane. I jeszcze też. <laughs> Chyba nie wiem, yy, jak to rozkminić, ale tak trzeba po prostu zrobić. Yy, takie jest po prostu założenie. Yy, teoretycznie, nie no, praktycznie chciałem powiedzieć, że teoretycznie nie musiałbym brać, ale muszę. Bo tam wszystkie pola są wymagane, mają orkę, więc tak po prostu wygląda jak wygląda. Mimo wszystko trzeba zaorać. Hmm. Chciałem wyciszyć, a pauzowałem nagranie. Hmm. Eee, I, i, i ten John Deere trochę dostaje. siedemset osiemdziesiąt kupowany nówka z nowymi godzinami. Yy, lokomotywa również była bez godzin kupywana. Yy. Nie lubię stwierdzenia motogodzin, bo ja wiem, że w farmingu motogodzin nie ma. I mnie to rozwala, jak ktoś mówi, że to są motogodziny. Nie, to nie są motogodziny, to są godziny, które przegraliśmy w farmingu. Nie wiem, czemu tak każdy mówi, że to są motogodziny.
Chociaż patrząc na nowe ciągniki, to i też nie ma motogodzin, tylko są po prostu godziny. Tak samo godzina zegarowa jest ciągnika. Motogodziny to były w starych ciągnikach i o dziwo motogodzina nie była równa godzinie zegarowej. Z tego co ja pamiętam ze szkoły, bo chyba to było czterdzieści bądź czterdzieści minut, to była jedna motogodzina. Tak to wychodziło. A nie, że motogodzina to jedna godzina w realu. W nowych ciągnikach jest tak, że jest godzina do godziny, czyli motogodzina niby to jest jedna godzina na zegarze, tam na liczniku, czy jak tam powiedzieć, yy, w ciągniku nowszym to jest godzina zegarowa. A w starych, no wiadomo, to było czterdzieści albo bodajże, albo czterdzieści pięć minut moto godzina. Tego to pamiętam ze szkoły. I trochę mnie to rozbawia. Jak ktoś mówi, że w tym ciągniku, nie wiem, masz w Holandii z dwa tysiące dwudziestego roku mam motogodzin. Nie mówię mi, tylko konkretnie chodzi mi osoby, mm, że tak właśnie gadają, bo ja wiem dobitnie, że motogodzina nie była na godzinie zegarowej. Mm, to wiem dobitnie. Jak chodziłem, no już kurwa, dziesięć lat temu skończyłem szkołę zawodową. No to to jeszcze człowiek pamięta. Takie, mm, takie sugestie szkolne, czy kwestie szkolne, można powiedzieć. Mm, tam, jak, nie wiem jak tak powiedzieć dokładnie. Ale ze szkoły jeszcze pamiętam. Po prostu ze szkoły pamiętam. Eee, myślałem, że to troszkę szybciej to będzie szło. Nie ukrywam, tym siewnikiem. No będę ogólnie, jak będę pewnie przewijał. Mm, ja no mówię, tego czwartego ciągnika ewakuuję, no bo tak, mówię, jednego ciągnika, już jeszcze dwa ciągniki by orały. Yy, i dwa siewniki by siały, tak? Ciągniki by siały, a jeden by, a dwa by orały, to by było zajebiście. Ale mówię, tego czwartego ciągnika nie ma. Myślę, że co do czego dojdzie, no bo tak, myślę, rozkminiam sobie mniej więcej wstępnie, gdzie co by było. Mm, w kolejnym sezonie już. Tak mniej więcej pola by sobie ułożył. I co by dane uprawa była zasiana, tak? Czyli byśmy tam sobie dali, yy, powiedzmy, kukurydzę. Mm, czekajcie, bo ja jeszcze miałem soję siać. Nie, to ta by była soja. Eee, wtedy, tam gdzie sieje pracownik. Tutaj owies. Tam kukurydza na dwóch polach. A, i tam, i tam jeszcze owies. No, czyli będziemy mieli kukurydzy, ja już wam mówię. Jakby to trafiło, pokaż mi mapę. Mm, tutaj by była kukurydza, tutaj by była kukurydza. I tutaj. Trzy pola kukurydzy, no to by dobrze wyszło. Mm, tak, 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 tak. Eee, no bo jednak ta przystawka od kukurydzy musi mi się też spłacać.
Jakby nie było. Mm, więc y, tak będzie zrobione. No to mówię, no zbożówki jedne, zboża jedne, czyli owies, y, kukurydza tutaj druga uprawa i trzecia to będzie właśnie soja. I, i, i mamy już rozwinięte, raz rozplanowane wszystko, więc mi to pasuje. Mm, to powiem szczerze, tego owsa też będzie sporo. To jest po jedno. Kukurydzy sporo. Mm, no kurwa, no to powiem szczerze, będzie grubo. W tym sezonie będzie grubiutko, proszę Państwa. No bo tak, w tamtym roku, znaczy w tamtym sezonie na mojej po lewej stronie teraz John Deere jeździ. Po drugiej stronie, właśnie tam gdzie teraz może tam gdzie lokomotywka stoi. To wiadomo nie widać, bo render distance. Eee, to tam była kukurydza, no to pasuje. To by teraz była soja, to by było zajebiście. Też patrzę teraz z perspektywy, że niepotrzebnie też robiłem, znaczy niepotrzebnie, w sumie trochę potrzebnie, bo jak robiłem te poplony, mm, troszeczkę teraz oszczędzę trochę nawozu. A aby nie było. Tylko muszę zobaczyć, jak któryś chwastownik może podsiewać poplony. Będzie pod, podsiewał poplony, to próbujemy nie siać sobie siewnikiem, jak w tym roku mm, poplonów, tylko po prostu będę chciał to zorganizować chwastownikiem, zrobić po prostu. Yy, zrobić to po prostu chwastownikiem, żeby troszeczkę to było lepsze dla oka. Nie wiem czemu siewnik nachodzi dość mocno, teraz dopiero zauważyłem, dość mocno na poprzedni przejazd. I powiem szczerze, to jest troszeczkę źle zrobione. Albo po prostu mi się zdaje tak, że nie powinien wchodzić, albo tak blisko. Nie no, ale ewidentnie widać, że sekcje wysiewające jeszcze nachodzą na ee, poprzedni przejazd. Więc to jest troszeczkę dziwne. Ale z jednej strony może lepiej, niech lepiej nachodzi, niż mam później e, nie mieć dosianej, dosianego zboża, czy danej uprawy, bo tak to też może być różnie. No niestety tego nie widać, jak się na G P S-ie mm, jeździ, to można sobie zrobić nakład, jeszcze zakład, można powiedzieć, yy, roboczy, czyli tam powiedzmy jakieś trzy metry, to trzy dwa, trzy trzy, w zależności też od danej maszyny, od szerokości. A tu tak już troszeczkę tak nie za bardzo, może te trzy jeden może by tam jeszcze trochę zmieścił, jeszcze na pewno, znaczy więcej na pewno nie, o. To można powiedzieć mm, pod tym kątem i, i, i to wygląda. Dobra, czekajcie, bo już ten G P S-ik troszeczkę lekko mi zeświksował, a miał jechać bardzo równo. Mm. Może kogoś to będzie drażniło właśnie z tym nawigacją cały czas jeżdżę. Ale słuchajcie, no jest, ja jestem już tak nałożony, tak można powiedzieć, tak? Jestem już nałożony na to, że jeżdżę na tym G P S-ie, bo w dwudziestce dwójce mam tego G P S-a na ka-, w każdym ciągniku, który tam posiadam, ma nawigację. Tutaj tak samo jest możliwość, bo to jest oryginalna nawigacja. Tutaj z tego korzystam w pewnym sensie na, nagminnie, bo i orki robię i to wszystko. Ale ja zawsze byłem człowiekiem, który lubi sobie doganiać.
Dlatego tak po prostu wygląda, jak to wygląda, że robię to pod kątem mm, takim, że używam tego, co gra nam dała, czyli nawigacji w tym momencie. I tak to po prostu wygląda z tej perspektywy, proszę Państwa. No dobra. Yy, dwudziesta czwarta minutka. Mordeczki. Ja nie będę przedłużał mm, odcineczka. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.